Witajcie moi kochani, to dzisiaj sobie sprawdzimy energię, która stoi do naszej dyspozycji, wiecie, prognoza pogody i tak dalej, ul. <laughs> Czyli zbieramy energię naszego kolektywu, sprawdzamy, ściągamy wszystko z eteru i zobaczymy, jakie energie właśnie panują w naszej częstotliwości, jeśli chodzi o nadchodzący tydzień. O Boże! No ale czasami muszę to tak wyjaśnić, a ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Co nas czeka w przyszłym tygodniu? Drogie uniwersum, proszę o jasny i czysty przekaz. Wow, mamy fajną energię, bo mamy rydwan, kochani. A tutaj chodzi o ruch. Tu będziecie pełni energii, jeśli chodzi o jakieś aktywności. Um, tutaj będziecie sobie wyznaczać właśnie może jakieś drogi, jakieś cele, może dla niektórych jeszcze właśnie jakiś urlop, wyjazd. Dla niektórych z Was mogą być, um, oczywiście Rydwan mówi o przeprowadzkach. Możecie mieć właśnie temat samochodu, czyli zmiana samochodu, zepsucie samochodu, ale ja sobie zaraz dopowiem te karty. Ale tutaj chodzi właśnie o chęć ruchu. Tu będzie dużo ruchu w tym tygodniu. Zobaczmy, co dalej, jaka jeszcze energia. Czy od razu sobie, a to wiecie co, to do, doczytajmy sobie tę energię. Doczytajmy sobie ten rydwan. O co chodzi z tym ruchem? No, będzie, będzie dużo spotkań, kochani. Może będziecie się rzeczywiście poruszać w kierunku ludzi, ludzie będą do Was przyjeżdżać. Może rzeczywiście będziecie odwiedzać rodziny, rodziny Was. Może wy wybierzecie się rzeczywiście na, jeszcze na urlop. Ale tutaj też może być taki ruch, kochani, słyszę, który będzie powodowany naciskiem grupy, czyli możecie być w cudzysłowie zmuszani do ruchu. Na przykład, przykład, szef powie, ty musisz wyjechać teraz właśnie, nie wiem, do Krakowa na jakieś szkolenie, na co nie masz za bardzo ochoty. Bądź matka powie, ja chcę odwiedzić wujka w Bolesławcu, weź mnie tam zawieź. Nie macie, nie lubicie wujka z Bolesławca, ale jechać możecie. Co jeszcze związane z tym ruchem? No właśnie, to co powiedziałam, tutaj mamy dużo właśnie takiego ruchu, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Może będziecie musieli właśnie wyjechać gdzieś, jeśli chodzi o finanse.
Będzie bardzo dużo ruchu właśnie, jeśli chodzi o pracę, o karierę. Uważajcie tylko, żeby nie przesadzić, kochani, bo tutaj mamy też takie słowo workaholic, czyli pracoholik, gdzie możecie rzeczywiście te wyjazdy, przemieszczanie się może Was naprawdę okraść z energii. Um, może być też dużo, dużo ruchu, jeśli chodzi o internet dla Was, kochani. Możecie być bardzo mocno obserwowani przez jakichś właśnie mm, szyszkowych panów, którzy mogą ruszyć w Waszym kierunku z różnymi propozycjami, niekoniecznie, wiecie, takimi bardzo moralnymi, że tak brzydko powiem. Co jeszcze, jeśli chodzi o ten ruch? Dobra, wezmę jeszcze te. Um, powiem Wam tak, coś się zadzieje, coś się zadzieje w Waszej energii w tym tygodniu odnośnie y, takich fałszywych osób, moi drodzy. Kiedy zauważycie, dostaniecie naprawdę jasność z y, kryształem górskim, kto jest Waszym przyjacielem, a kto Wam źle służy. Tutaj możecie dojść, y, wiecie, do wniosku, że osoby, które uważaliście za przyjaciele, wcale nimi nie są. Tu mogą być kłamstwa, tu mogą być właśnie jakieś toksyczne zachowania ze strony osób trzecich, ale Wy to szybciutko rozgryziecie i powiedzieć Wam coś, będziecie i tak w takiej energii, może właśnie po tym czytaniu, takiego optymizmu. Powiecie, a mam wyrąbane na tą zołzę, a ta koleżanka z pracy to mnie może cmoknąć. Pieprzę to. Dokładnie takie słowo słyszę teraz, kochani. Ale właśnie tutaj też będą, jeśli chodzi o ruch, dobre wiadomości. Tutaj będzie coś się zmieni na lepsze w Waszej sytuacji, ale no i znowu mamy słońce i, i rydwan, no to możemy powiedzieć wyjazdy, urlopy w kierunku słońca, radość. I teraz uwaga, kochani. W czasie tych Waszych podróży, wyjazdów, urlopów, nie wiem, właśnie wyjazdów służbowych, może się pokazać jakaś szansa, która jest kierowana przez przeznaczenie. Tu mogą być tak zwane przypadki, kochani, które wprowadzą naprawdę szczęście do Waszego życia. Trzeba będzie może podjąć jakieś ryzyko, postawić wszystko na jedną kartę. To może dotyczyć wielu rzeczy, nie będę tu podawać przykładów, ale właśnie trzeba będzie podjąć ryzyko. Powiecie, ok, stawiam wszystko na jedną kartę, ale powiem Wam, z tą kartą słońca, to jak podejmiecie się jakiegoś ryzyka, to wyjdzie Wam to na dobre, kochani. To tyle dla, do rydwanu. Zobaczmy, co jeszcze nam przyniesie nadchodzący tydzień. Mamy kolejną kartę. Nie mamy słońce, no patrzcie.
Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz, już was nie będę męczyć, ale to tak pasuje do tej energii, kochani, słońce. No słońce mamy i tu mamy słońce, i tu mamy słońce, druga arkana wielkie. Kochani, ważny tydzień, bardzo ważny tydzień. Znowu, nawet jak to tak brzmi, wiecie, tak banalnie, ale ja bym powiedziała tydzień słońca, tydzień ruchu, tydzień szczęścia, tydzień takich e, miłych e, przypadków. Taką energię tu odbieram. No, będę musiała pomyśleć e, nad e, tytułem do tego wideo. Ale mamy radość, będzie, będzie, będziecie się cieszyć swoim życiem, tu będzie sukces, e, tutaj będzie świeciło słońce dla Was, tutaj będzie, będziecie mówić tak do życia, tu jest tyle radości życia, oddanie się, porzucenie trosk, jakichś negatywnych energii. No i zobaczymy, o co chodzi z tym szczęściem, kochani. No i słońce to jest też nowonarodzenie. No zobaczmy, o co chodzi tutaj z tym słońcem. O, kochani, mamy niespodzianki, mamy bliskość innych osób, mamy docenianie Was, mamy, yy, słuchajcie, imprezy, urodziny, mamy przeprosiny, bo mamy kwiatki, bukiet. To są dejty, kochani. I to takie fajne. I, o, o, i mamy pierścionek. Tu chodzi o połączenie bratnich dusz. Również i w tych takich relacjach waszych, takich, wiecie, kiedy nie wiadomo, czy to zimne, czy gorące, czy coś letnie. Tutaj zaświeci słońce w tych waszych relacjach. Tutaj chodzi o połączenia bratnich dusz. Niektórzy właśnie dostaną, to też nam się pokazuje często ostatnio w tych czytaniach, możecie zostać poproszeni o rękę, bądź panowie, których jest coraz więcej, z czego się cieszę, panowie możecie nawet i wy usłyszeć, słuchaj, to kiedy mi dasz ten pierścionek zaręczynowy od tej waszej landryny? No, tutaj ktoś będzie chciał być, wejść w stałą relację, może w małżeństwo. Jeśli nie, to rzeczywiście mogą być zaręczyny, bądź ktoś się określi i powie, dobra, budujemy oficjalną relację. I to wszystko pod znakiem słońca, kochani.
Się tu będzie działo. Chodź karta, tylko mi niczego nie zepsuj teraz. O, no. I mamy. Mamy żarówkę. Tutaj będą, y, znajd- będziecie znajdować rozwiązania waszej sytuacji. Tu będą nowe pomysły, jeśli chodzi o pracę, o wasze, nie wiem, jakieś projekty. Y, Wiele osób, a mamy naprawdę wiele osób kreatywnych, rozwinie jeszcze bardziej tą swoją kreatywność, kochani. Ale tutaj zapali Wam się właśnie też żarówka. Tu możecie, wiecie, taką, tu słyszę taką energię eureka. Yy, i wtedy będziecie wiedzieć, co macie robić. Mega, mega energia. Ja bym już to tak zostawiła, bo jasno i czysto mówią rzeczywiście te karty. Zobaczmy następną energię. A mamy dwie. No i też fajnie mamy. Oh, bo mamy trójkę buław i mamy szóstkę mieczy. Kochani, ktoś z Was pójdzie za swoimi marzeniami. Ktoś powie, że teraz jestem na wygranej pozycji. Dobre wizje na przyszłość, stabilność, zaufanie do siebie, do świata, wzrost, sukces, kochani. I tutaj się coś pozytywnie rozwinie, jeśli chodzi o Waszą przyszłość. I tak jak mówię, może niektórzy z Was podejmą ostateczne decyzje, że opuszczają coś, co Wam nie służy. Że chcecie spokoju, że już nie macie ochoty na dramaty, na niewłaściwe osoby, na te osoby, z którymi nie rezonujecie. Często, kiedy my wzrastamy, kochani, nawet zauważymy, zauważacie, że otoczenie, miasto, czy nawet państwo już nie jest dla Was. I niektórzy się decydują na przykład na emigrację, na przeprowadzkę, na opuszczenie miejsca pracy, ludzi, otoczenia. Tu Wam powiem, kochani, taką rzecz, bo to działa w obie strony. Kiedy my się rozwijamy, znowu mówię o tym prawie rezonansu, co w środku, to na zewnątrz. Kiedy my się rozwijamy, podnoszą się nasze wibracje, wtedy zaczynamy się dusić z niskowibracyjnymi osobami. Czy nawet, słuchajcie, niskowibracyjne może, może być wasza dzielnica, może być wasze miasto, może być dla was wasze państwo.
Bo jeśli osoba wolna duszy, dusza, która się pięknie rozwinęła, która wie, o co, wszystkim, o, o co w tym wszystkim chodzi, ona nie poradzi sobie na przykład żyć w Afganistanie czy w Iranie, gdzie trzeba się, wiecie, zakładać jakieś szmaty na, na głowę i chować oczy i tak dalej i nie mieć żadnych praw na przykład jako kobieta. Więc wiele takich dusz, które wyszły z tych schematów, emigruje. Ja tutaj odnoszę właśnie takie wrażenie, że dla wielu z Was kończy się jakiś etap w Waszym życiu i w tym tygodniu możecie rzeczywiście podjąć ostateczne decyzje. Ci ludzie mi nie odpowiadają, moja dzielnica, moja praca, moje miasto, moje państwo. I ruszycie w tym kierunku, które według Was na ten moment odpowiada Waszej energii. I tutaj można też od, odwrotnie powiedzieć, kochani. Myślę, że to będzie dla wielu z Was dużą pomocą, bo ja nie wiem, czy ja o tym mówiłam. Bo mieliśmy i mamy w kolektywie tych naszych Wiktorów, wiecie, co ni z gruszki, ni z pietruszki, poznajecie się, jest pięknie, jest cudownie i nagle on znika i go nie ma, czyli się wycofuje. Dlaczego? Bo Twoja energia jest za wysoko. Wy nie idziecie w rezonans. Ty jesteś ciepłą, kochaną, empatyczną osobą, a ten ktoś, zazwyczaj są to osoby toksyczne, kochani, bo my, empaci, e, szczególnie ci, którzy przeżyli coś w dzieciństwie, czyli potrzebują miłości, my przyciągamy to. A, a te toksyny, one szybko zauważają, ok, z nią mogę zrobić co chcę, bo ona nie zaznała miłości w dzieciństwie, bo ona potrzebuje miłości, bo ona jest niepewna, nie ma poczucia własnej wartości, to to mogę sobie urobić. W momencie, kiedy zmienia się Twoja energia, w tym momencie właśnie zaczyna się ten dysonans, nie? Czyli za-, zaczynają się kłócić te energie. Kiedy Ty wchodzisz w poczucie własnej wartości, wtedy toksyki się wycofują, bo oni wiedzą, że tutaj nie ma co szukać. Że ta kobieta czy ten mężczyzna nie da już sobą zmanipulować, czy ogólnie jak pierwszy raz spotykacie toksyka, to dla toksyka będziecie nudni, po prostu, bo, bo wy jesteście pewni siebie, bo wy znacie swoją wartość i nie wdacie się w jego manipulację. Na ciebie nie zrobi wrażenie, jęczenie, nie wiem, jakieś zarzuty z jego strony, bo ty powiesz, hola gościu, pal cholewki, ko, cholewki do widzenia, nie? No. Więc jeśli ktoś się wycofuje z waszej energii, na przykład ten wasz ukochany, to również dlatego, że on sobie nie radzi z Twoją energią. I teraz broń Was, Panie Boże, żebyście powiedzieli, ok, to ja się zniżam energetycznie, to ja muszę zaniżyć moje wibracje, żeby on wrócił. Wróci i też długo nie zostanie, kochanie, bo, bo, bo nawet jeśli zaniżysz swoje wibracje yy, i powiesz, dobra, to teraz będę w ciężkiej, złej energii i tak i też go nie przyciągniesz, bo on chce lekkości, zabawy i tak dalej, nie? No. Także wiecie, kochani, jeśli ktoś się od nas odsuwa, również dlatego, że nie dochodzi, yy, wiecie, kla z naszą energią. Ym, więc tutaj, wracając jeszcze do tej energii, wielu z Was podejmie decyzję na przyszłość, odsunie się od ludzi. No i zobaczmy, o co tu może chodzić. O właśnie, mamy self-care. Tu chodzi o wa- wasza intuicja, kochani. Wasze, e, wasza dusza Wam podpowie. Tu będziecie kierować się waszą mądrością duszy. Tu będziecie słuchać waszej intuicji. Tu chodzi właśnie również o tą higienę waszej duszy, waszego umysłu. Tu chodzi, bo wiecie, kotki lubią wolność, koty lubią niezależność. I tutaj możecie rzeczywiście podjąć właśnie tę decyzję, ja w końcu chcę być wolna. Ja w końcu chcę być wolny. Ja już nie chcę być uzależniony od ludzi. Nie chcę już być właśnie manipulowany, dręczony. Moja dusza się męczy w tym otoczeniu, w którym jestem. I teraz już jest czas, aby się z tym pożegnać. Mamy kartę wycofania się. Właśnie to jest to, o czym ja mówiłam. Wycofuję się z pewnego środowiska po to, aby znowu, aby siebie chronić i aby właśnie podjąć ostateczne decyzje, kochani. Popatrzeć na wszystko z góry. Wyrównać swoją energię, dojść do balansu, do równowagi, koncentracja się na sobie, na swojej inte, inte, intuicji właśnie, rozwaga i krok po kroku zaczniecie iść w kierunku swojej przyszłości. I mamy jeszcze, kochani, no nie mogę, mamy tą kosę, która odcina od wszystkiego, co stare. Tu będą konsekwencje, tu będą zakończenia, tu będą, będzie wyczyszczenie, odetnięcie się, rozstania od ludzi, od sytuacji, od, od może rzeczywiście od miasta, od państwa. Super! Powiem Wam, to są takie ważne, ważne decyzje życiowe, mogą się tutaj pojawić w tym tygodniu. I weźmiemy sobie jeszcze jedną energię, kochani.
Co jeszcze nam przyniesie ten tydzień? As kielichów i ósemka mieczy. Aha. Pojawi się szansa. Pojawi się wielka szansa na szczęście, na miłość, na spełnienie marzeń, na spokój. Tu się pojawią jakieś możliwości, jeśli chodzi o uczucia, ale tutaj się też pojawią takie zakazy z zewnątrz, bo pojawi się ta miłość, ale, ale nie mam, nie wiem, co mam robić, bo właśnie jakieś czynniki z zewnątrz mi to blokują. Tu są jakieś, jakieś więzienie może. Zazwyczaj ósemka mieczy mówi o tym więzieniu takim myślowym, nie? Umysłowym. Czyli wymyślam sobie tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć powodów po to e, właśnie, dlaczego to miałoby się nie udać. Może rzeczywiście znajdujesz się w jakiejś sytuacji, kiedy pojawi się ta wielka szansa na miłość i pojawi się ten wymarzony y, facet, czy ta wymarzona kobieta. No ale co z tego, jak ty jesteś w związku? Jest jakiś tam mąż, zdzisiek, y, są dzieci, co jeszcze chodzą do szkoły, do przedszkola, no i oczywiście dwa kredyty, jeden na chałupę, a trzeci na mieszkanie. No i co teraz? No przecież nie wykorzystam tej wielkiej szansy na miłość, nie zostawię tego wszystkiego, no bo co dalej, nie? Jest tysiąc powodów, żeby nie skorzystać z tej właśnie szansy. Tu oczywiście to, to są takie, również ósemka mieczy, to jest takie odsuwanie swoich potrzeb, swojego szczęścia na plan dalszy, czyli mówię, znowu wymyślam powody, dlaczego miałabym być nieszczęśliwa, dlaczego nie miałabym złapać tej szansy. No ale zobaczmy, o co chodzi z tą szansą. Na asa kielichów najpierw. A na asa, a, widzicie, tu mamy karmiczne połączenie. Na twojej drodze stanie ta bratnia dusza właśnie. Może rzeczywiście ktoś, kto jeszcze nie spotkał tej swojej bratniej duszy, z którą ma coś do przepracowania w tym wcieleniu, no to to będzie ten tydzień. Ten tydzień, kiedy dla niektórych z Was stanie ta bratnia dusza na waszym, yy, na waszej drodze, a Wy jesteście w sytuacji takiej, kiedy nie możecie przeżyć tego związku. No i to zazwyczaj znamy to, kochani, wszyscy z autopsji, w momencie, kiedy jesteś w związku małżeńskim, ogólnie życie się toczy, los stawia na Twej drodze pana Wiktora, który popatrzy na Ciebie i Ty już wiesz, że to jest on, że się znacie już od dawien dawna. Całkiem inny rodzaj miłości. Jeśli dojdzie do zbliżenia takiego cielesnego, to jest eksplozja, więc e, czegoś takiego wcześniej nie przeżyłaś i taką osobę możecie spotkać.
Dla nowych, również i dla tych, którzy już mają tą bratnią duszę w swoim życiu. Może pokazać się ta szansa na wielką miłość, ale wy nie będziecie wiedzieć, co macie robić. Patrzcie, tu są, to jest coś, o czym marzyliście. Tu, tu są, może rzeczywiście jesteście w jakimś połączeniu karmicznym, które jest ukryte, bo księżyc o tym mówi, że są tajemnice, że jest ogromny pociąg magnetyczny, że się może spotykacie nocą yy, właśnie, że jest dużo fantazji z tym związanych, ale no niestety mamy na ósemkę mieczy jeszcze nam się położyły chmury. Tu są bardzo dużo myśli, dużo pesymizmu, yy, niejasności, zmartwienia, yy, taka zachwiana energia, co ja mam robić. No. Oh. Tutaj wezmę Wam radę, wiecie? Co Wy powinniście zrobić w tej, jak, jak to widzi sytuację, jak, jak tą sytuację jak, jak, hmm, się zaczyna. Jak tą sytuację widzi uniwersum, jeśli się pojawi ta szansa na tą wielką miłość, to co powinnaś, czy możesz zrobić? O co tu chodzi? Patrzcie, widzicie, tu mamy temat wewnętrznego dziecka. Warto się zastanowić właśnie nad tym, jakie tematy jeszcze wewnętrznego dziecka, tej małej Kasi, Zosi, Jasi, jeszcze działają w waszym polu. Kochani, kiedy rzeczywiście uleczycie te tematy wewnętrznego dziecka, wtedy nie pojawi się już więcej ósemka mieczy u was. Może wynieśliście z domu poczucie zbyt wielkiej odpowiedzialności. Nieważne, że chłop pije, bije i zdradza, ale przysięgałaś przed Bogiem, bo masz dzieci, bo masz odpowiedzialność, to się męczy. To jest tylko jeden przykład takich schematów rodzinnych. Właśnie to wyniosłaś z domu. I to może być ta twoja ósemka mieczy. Kiedy przepracujesz te tematy, kiedy zauważysz, że to nie jest twoje, to wtedy te, ta ósemka mieczy, ten jeden miecz po drugim zacznie odchodzić z twojego pola. Dobra. To co, kochani, to już mamy tak mniej więcej tę energię. Zobaczmy, jaki przekaz mają dla nas anioły jeszcze na ten tydzień.
Jaki przekaz mają anioły? Widzisz? Na ciebie czeka coś lepszego. Tutaj działa Boże przeznaczenie, Bóg siedzi za sterem. Tutaj znajdziesz w tej sytuacji pokojowe rozwiązania i to w następnych tygodniach to wszystko zacznie się realizować. W tym tygodniu może się coś zacząć, a w następnych tygodniach zaczniesz szukać rozwiązań w tej sytuacji i zdasz sobie, kochanie, sprawę z tego, że na ciebie czeka coś lepszego. I tu mamy już takie energie, kiedy przechodzisz z jednego portalu w drugi. Dobrze. Zobaczmy, co nam jeszcze powiedzą orakel karty, jeśli chodzi o tę energię. Czas mądrości. Słuchaj swojej intuicji i swojej mądrości. Mamy sowę i mamy tornado. No właśnie, pokaz- nadchodzi bardzo taki, mm, no to będzie taki tydzień właśnie takiego tornado, powiem Wam. I tutaj już jest, teraz mamy jeszcze taką ciszę przed burzą. Ale jak tutaj ta energia ruszy, to się będzie działo, kochani. No chyba tak nazwę. Już mam, tak będzie jednym słowem tornado. Bo taką energię tutaj czuję, bo tu będzie wymiatanie wszystkiego starego, nie? Wszystko, co ma być zniszczone, niech będzie. I później można budować na nowo. Ok. To co, weźmiemy jeszcze sobie runę. Jaka runa nam pieczętuje to czytanie? Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje nam to czytanie? Ach, mam kość, no i rzucimy sobie. Mamy, kochanie, Ajłas, a Ajłas to jest łączenie się światów, czyli tutaj będzie po, koń, koń, koń to jest również ruch, kochani, a mamy rydwan. No to będzie tydzień pełen ruchu. Um, I również będzie łączenie się światów z innymi osobami. Tutaj czuję taką, kochani, energię. Stare połączenia, stare sytuacje zostawiam, a wchodzę w połączenia z całkiem inną rodziną duchową, która pasuje do moich wibracji. Kto pójdzie ze znaków zodiaku? Tutaj w rezonans. A mamy wodnika jedenaście. Mamy we wtorek coś się już może wydarzyć. W sobotę siódemka. Patrzymy dalej.
Mamy byka dwójkę, mamy dwanaście, mamy raka czwóreczka, mamy trójka, no i ósemka, wszystko płynie. Jeszcze tutaj mamy też, mi się pokazał skorpion, ósemka. Kochani, wiecie, te znaki zodiaku to tylko tak jako dopinkę, ale ja myślę, hmm, że tutaj bardzo dużo osób pójdzie z naszego kolektywu w rezonans. Dobra, zobaczmy jeszcze, co nam powiedzą szamsy. I mamy nutkę muzyczną, czyli może koncert, muzyka, nie wiem, przesłania od uniwersum za pomocą muzyki bądź od Twojej bratniej duszy. Mamy literkę C, mamy literkę R, mamy gwiazdę Dawida, mamy J, mamy B. O, mamy tego płodnego konika morskiego. Mamy Saturna, czyli to jest planeta transformacji, jak się nie mylę. Jak się mylę, to mi napiszcie. Mamy P i mamy jeszcze raz B. Także, kochani, ciekawy tydzień nam się zapowiada. Od razu mi tu pisać, kochani moi, co, co tam się u Was dzieje. A, tak jak powiedziałam na początku, możecie sobie już dzisiaj poglądać magiczną noc numer dziewięć, czyli to jest ta energia na mm, wrzesień. A ja y, na jutro Wam zrobię czytanie właśnie, co przyniesie nam wrzesień. Jestem bardzo ciekawa, bo początek września, czyli ten tydzień, się zapowiada bardzo ciekawie. No i zobaczymy, co nam przyniesie ten miesiąc. Miłego tygodnia, buziaczki, miłej niedzieli i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki. Wasza Agnieszka.